Przerywamy blok wyborczy, aby nadać ważne informacje.
Zasłużyli na premię? Prezydent miasta wygłosił płomienną mowę na rynku w ostatni weekend. Bardzo prosił, aby obywatele w zbliżającym się referendum kwitującym roczną pracę urzędników ratusza wyrazili zgodę na wypłatę premii. Obywatele podejmą decyzję już w przyszłym miesiącu.
Obywatelski projekt prorodzinny. Przegłosowane przez obywateli w referendum zmiany w ustawie dotyczącej urlopów macierzyńskich właśnie weszły w życie. Pracodawca od dziś ma prawo między innymi do zatrudnienia na czas urlopu macierzyńskiego pracownika, za którego nie będzie musiał odprowadzać składek na ubezpieczenia społeczne. Szacuje się, że bezrobocie wśród kobiet w wieku od dwudziestu jeden do dwudziestu siedmiu lat spadnie dzięki tym zmianom o piętnaście procent.
Wesołe jest życie staruszka. Od dwóch lat rosną świadczenia wypłacane w ramach emerytur obywatelskich. Według wyliczeń Obywatelskiego Centrum Kontroli Wydatków Publicznych także przyszły rok przyniesie wzrost świadczeń.
Zdrowieć w marmurach. Dobra informacja dla wszystkich pacjentów. Decyzją obywateli wszystkie siedziby Z U S w całym kraju zostaną przekształcone w nowoczesne szpitale. Siedziby zlikwidowanego Zakładu Ubezpieczeń Społecznych byli urzędnicy mają opuścić do końca miesiąca. Wyprowadzkom towarzyszyło sensacyjne odkrycie. W warszawskiej byłej siedzibie zakładu robotnicy odnaleźli zaginioną w czasie drugiej wojny światowej bursztynową komnatę. Z nieoficjalnych źródeł z otoczenia byłego prezesa Z U S wiemy, że od lat służyła jako jego prywatny gabinet. Były prezes jak dotąd nie komentuje sprawy.
Sensacyjne wyniki wyborów. Znamy już wyniki wczorajszych wyborów odbywających się na zasadach jednomandatowych okręgów wyborczych. Do Sejmu wejdzie tylko jeden przedstawiciel partii politycznej. Wszystkie pozostałe mandaty otrzymali kandydaci bezpartyjni.
Szanowni Państwo, takie wiadomości możecie słyszeć co tydzień. Demokracja bezpośrednia. Oddaję Ci głos.